Dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam wszystkie sekrety w Toca Boca za darmo. Te sekrety w tych budynkach, które są za darmo. Słuchajcie, najpierw idziemy sobie do naszego domku, znaczy w sumie do mojego domku. Jak coś, to nie mam dodatków. I tak wygląda ogólnie mój domek. Nie wiem, gdzie są moje postacie. Dobra. Bierzemy sobie. Dobra. To teraz idziemy, jakby wychodzimy i pokażę wam pierwszy sekret na śmietniku. Piszemy sobie naszą postać. Ogólnie słuchajcie, jak weźmiecie tą karmę stąd, tutaj na to dziwne pole, o, pojawia wam się taki, ja to nazywam puf. To jest puf. To jest pierwszy sekret na śmietniku. A drugi, na tym śmietniku są tylko trzy sekrety. Drugi jest pod... No aha. Chwilkę, musimy znowu wyjść. Drugi jest pod tą klapką. Podnosimy ją i mamy krampeta, nie? I tutaj jego, no, coś tam do szycia. Okej. Jeszcze jeden sekret jest tutaj za tym plakatem z leniwcem. I tu mam taki strój. Boż. No i tutaj jeszcze mam ci za koszem takiego słodkiego dinozaura. I tu możecie po tej rurze zjeżdżać. Dobra, to lecimy do następnego miejsca. Słuchajcie, weszliśmy sobie do fryzjera i tutaj chciałam wam pokazać Że tutaj to możecie zatrzymać. Nie? I w sumie to chyba tylko tyle z tego, bo nie znam żadnych tych. No, to lecimy dalej. Słuchajcie, jesteśmy jakby w sklepie. I słuchajcie, tutaj były pieniądze ukryte, tutaj za bułkami. I tutaj za papierem były bułki i w automacie. A i jeszcze możecie wiedzieć, że to co na tym się można grać, bo ja nie. No i tak w sumie to tylko tyle ja, bo ja ogólnie, wiecie, Boże, już. Ja niedawno zainstalowałam Toca Boca, nie? Oczywiście znam ją tylko na moim głównym koncie, gdzie mam dodatki. Nie wszystkie, ale mam. A że mi się na tym koncie telefon, na którym miałam to konto, zepsuł, to muszę sobie go po prostu naprawić. I słuchajcie, lecimy do następnego miejsca. Dobra. Jesteśmy w tym sklepie z ubraniami. Jakby sorry, jeśli mi będzie szumić, ale my się za chwilę widzimy, bo mi znowu wiatrak nie działa. Słuchajcie, sprawa opanowana. Ogólnie tutaj w tym ala sklepie będzie też tylko jeden sekret, bo tylko tyle znam w sumie. Ale w następnych tych będzie sporo sekretów. Tak więc no. I tutaj idziemy do tego pana, co szyje ubrania. Tutaj i za tą stertą ubrań mamy krampecika. Ale my go zostawimy w spokoju. O Boże. Oj, ej, co ja zrobiłam? Nie. Nie wiedziałam, żeby tego nie dotykać. Dobra, teraz idziemy tutaj. Do teatru. I chwilkę wyciągniemy sobie postać.
No widzicie, tutaj się wchodzi. Tutaj tak sklepik fajny. I słuchajcie, teraz nie przejmujcie się widownią. Idziemy tutaj. I zobaczcie, tutaj od razu na start mamy dziecko Bachora. Znaczy, no w sumie no dziecko faktycznie. I jakby można było mu zdjąć tą czuprynę. Można? Nie można, aha. No kiedyś można mu było zdjąć czuprynę. No ale dobra, teraz przechodzimy tutaj. Tutaj mamy tam. I nie wiem, czy widzicie tutaj tą taką, o, to. I wyjmujemy sobie grzybi i zobaczcie, mamy tu diamenta. Tak więc no. A i bomba jeszcze jest nawet. No nie wiedziałam. Dobra, to wychodzimy stąd. I teraz w sumie to na tyle z tego regionu, z tego regionu, czy tam jak tam, o tego startowego. Jeśli chcecie part 2, zostawcie pod tym filmem 50 łapek w górę, albo nie, 25. Pa!